Witaj się.
Dobra, to ja teraz ten dopiero odpaliłem. Dobra. No to trzy, dwa i jeden. Cześć wszystkim. E, tutaj Daniel i Sylwek.
Cześć.
No i witamy w nowym odcinku z e, Tomb Raider e, z modem Turning Point.
Tak, u mnie ona jest z, z legendy dzisiaj, bo jest strasznie zimno, więc ubrałem ją w kurteczkę.
No to ja też zostanę wtedy <laughs> w tym.
<laughs> Ale ten dekolt, ona...
W sumie przez całą grę tutaj będzie zimno w miarę. Nie będzie tak...
Mhm.
Chyba że na plaży.
Ona się przeziębi, na bank.
No dekolt jest, dekolt. Ten. W końcu Lara, nie?
Dobra, idziemy dalej. <laughs> No, to pamiętam, zaraz mnie chwyci jakiś łobuz.
Jep.
No i co? Aha, oczywiście zamiast F, G wcisnąłem. Poleciało. Jeszcze raz. Dlaczego ten śnieg to nie jest normalne? Dlaczego on tak powiedziała?
Jak działa?
Ja powiedziała, śnieg to nie jest normalne.
Aha. Może zna te okolice i nie powinno być śniegu.
No ale to wiesz, to są góry. No nie wiem.
Jak to jest, że w tej grze nie mogę wycelować tak normalnie, po prostu? <laughs> W Payday trafiam prawie że za każdym razem headshot, a tutaj no po prostu wszystkie strzały są obok.
Jak nie?
Wszystkie. <laughs>
Aha. No nie, no mi się w sumie tam udaje jakoś. Nie ze wszystkimi, ale, ale jednak. Ała, ała, podpalił mnie. Co tam się wydzierasz?
Dobra.
No i faktycznie tu taką łunę mam na głowie. Pewnie ty też masz. E, z włosów. O, wow, zaraz ona zginie.
Że takie podwójne włosy, tak? O to ci chodzi?
Tak, takie podwójne. Mhm.
No, no, to to, to co właśnie mówiłem w poprzednich odcinkach, że jakby podwójne takie teksturę mam. Jedną całą, a drugą półprzezroczystą.
Ale wcale jakoś tego nie zauważyłem wcześniej e, w przypadku z tej klasycznej wersji. Może to z legendy tylko ma tak...
A, a może? No i uciekł, no. Pokaż gębę.
Aha, chyba to będziemy mieć coś takiego silniejszego do pokonania.
No ale... No ale gin. Ja dziękuję. To chyba przez to, że wtedy chyba grałem na łatwiejszym może. Bardzo dużo trzeba ich w nich strzałów
Mhm.
dać, żeby padli.
Pora umierać. No dokładnie, pora umierać.
No to hop! <laughs> A, to będzie nasz boss pierwszy w sumie taki trochę.
No tak, właśnie pamiętam, że coś tutaj taki większy był przeciwnik.
No, chodź na tirolkę. No, bo za to też chyba jest jakaś tam jakieś osiągnięcie.
No i co? Aha, dobra, pojawia się.
Przyślij się dużego. <laughs>
Otwierają się drzwi. No to tak po prostu takie uniki musimy robić i, i F wciskać chyba, albo E.
Tak, tak, tak.
Na uniki z shiftem. Już po tobie. Wow. A nie.
O kurwa.
Ty mi tu nie przeklinaj.
A to nie ja, to tamten gościu tak powiedział.
<laughs>
Ja tylko powtórzyłem.
Cytujesz, aha.
<laughs> Tak. No i wyjdzie duży.
Ale w sumie nie wiem, o co chodzi. Dobra, robię uniki, co dalej? Aha.
No i musisz go tam palnąć, nie?
Skup się.
Tym czekanem.
No właśnie jakoś... Nie chcę. Dobra, poszedł.
Ale czekaj, bo to... Yy, a, bo to nie da się czekanem, bo to ten, to jest... Yy,
Headshota, rób headshota.
no właśnie. Yy, Bo to później dopiero się dostaje e, tę umiejętność e, robienia uników i...
Mhm. Dobra, już jestem po tej walce.
No nie bardzo.
To nie udaje ci się? No, shift.
Nie bardzo mogę e, wycelować tak, żeby to...
Aha. Mhm.
Dobra, w końcu.
O. Ja tam ognisko na górze.
Jedna część z łuku.
Dobra, i się wspinam. O, tutaj byłoby fajne rysować to nagranie.
No, gościu, umieraj.
Kil-, kilka s-, kilka skórek jednocześnie. Mm. Jak to zapisać? Tutaj wyjdź. Zmień miejsce zapisu. O, tutaj dam. Okej.
Ulepszenia broni dostępne. Okej.
Pamiętam, podobała mi się ta scena z tą wieżą.
Ty z tą skrzyneczkę znalazłeś, czy nie?
Są jakieś żołnierskie identyfikatory.
Nie wiem.
Hmm, nie rozpoznaję kamieni.
Coś tam pewnie. Ale mówię, tak nie zwracam na to uwagi. Ja tutaj chcę tylko przejść fabułę.
Mhm. Ja tu sobie skrzynkę podpalę. Dobra, dywanik. Tutaj. Ładnie wyścielony. O, jest ten. No i ten obóz. Ty już tam... Gdzie, gdzie to trzeba?
No ja się wspinam się.
A tam, na wieżę właśnie.
Widziałem też filmik, że ktoś um, grał dosłownie modelem z Tomb Raider Legend.
To?
Tak, ten, tylko że też troszeczkę e, ruch ust i twarzy nie, nie bardzo e, tam działał dobrze.
Mhm, mhm.
Ale też było fajnie zobaczyć, wiesz, kompletnie model inny Lary. Ten stary w sumie. No, no. Ja ten, zachwyciłem się tym wyglądem tego i, i tą głębią, jakby czuć było tą, e, tą wysokość pierwszym razem, jak się grało.
Mhm, mhm. Tak, potwierdzam. L C. Przesuń lewo albo prawo?
No wchodź, Lara.
Mm, nie rozumiem. Przesuń w lewo lub prawo.
No musisz przekręcać, ale to ten, no kręciasz, będziesz słyszał coś, jakiś dźwięk i wtedy e, będziesz musiał wyostrzyć e, drugim e, ten sygnał. W sumie tutaj widać, jak e, się wspina na tą wieżę, ale nie ma momentu, gdy, e, gdy schodzi. Nie widać tego.
Mhm. Dobra, ja się skupiam na tym. Wycisz szumy.
A jak zmienić na tamten, żeby można było no, przesuń w lewo, w prawo, aby nastroić. No i...
Zablokuj, nadawaj.
A, tu, no. No, aż ci powie, że jest okej.
<clears throat> Oj, przepraszam.
O.
Mayday, Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę!
No dalej, zgłoś się. Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N sto siedemdziesiąt siedem A. Szukamy was, od kiedy odebraliśmy sygnał S O S z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru. <laughs> Lara Croft, jesteś moją bohaterką! <laughs> Wiesz, nawet Reyes się uśmiechnęła.
Dobra.
Nawet Reyes się uśmiechnęła.
Spacja.
Dobra.
No. Paliwo, ogień
Dobra, już z-
Tędy też można.
i...
zjechałem.
No. I boom.
Aha, aha, tu już jesteś tutaj. O, to szybko.
Znaczy no ten, pominąłem filmik po prostu.
Zbiorniki paliwa.
Mhm.
Jak już powiedziałeś spacja, to wiedziałem, że będziesz tam już schodził. No właśnie, krzesiwo i ten.
No, to, to w tym samym miejscu jesteśmy. Aha, i teraz może sobie automatycznie
No.
yy, zapalić.
To powinno załatwić sprawę.
Krzesiwo E. Mm, dobra. I ona coś tu musi podpalić. Dobra, aha, to jest E.
Czy tu jakąś dziurę trzeba zrobić, czy to już jest...
E, tu jest pokrętło, wiesz, musisz wyważyć.
A, no właśnie.
Poleje się benzyna. No i tą benzyną. Tę benzynę podpalasz. I wielkie boom.
No i teraz pieprz. Dlaczego tak wolno idziesz?
Jest!
Nie wiem, czy w polskim źle przetłumaczyli, ale powiedzieli, że dopiero ruszają. A tu już są blisko w sumie.
E, no to ja nie wiem, jak jest w oryginale. No ale to rzeczywiście...
W oryginale chyba było, że jesteśmy niedaleko. Coś w tym stylu.
Mhm.
No to lecimy. Już tyle razy dostała czymś.
Ja już myślałem, że zginąłem. Dobra, na szczęście nie.
Czyli ten przewrotek miałeś, tak?
Tak, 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 tak. No i myślałem, że, że coś jest nie tak.
<laughs> No. No to też czasami się trafiło na to, co nie trzeba. I na E? Tak.
Bardzo fajna sekwencja.
No wskakuj, wskakuj. Leć. Nie, nie musisz wszystko psuć.
Skala ścieków.
Spadochroniarz.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Mówię, te sceny są tak unchartedowe. Bardzo.
Aj. No dobra. Jednak trafiłem.
Nie złapała się. Dobra.
No jakość tych budynków nie jest zbyt dobra.
Mhm.
Wystarczy jakoś mocniej tupnąć i wszystko się zapada.
A znowu ten z shifta. Dobra, no a to szybko. O, rewolwerowiec, zostało osiągnięcie.
Sam płoń.
O, jest ognisko. E, co, będziemy tutaj kończyć?
Yy, co? Gdzie? No masz ognisko?
Mm, no, no.
Czy... To moment. Bo ja dopiero zabiłem tego gościa, co zabił nam pilota. Yy, tutaj. Dobra. A, jest ognisko, dobra. No to już jestem.
No dobra. No to dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka i do zobaczenia. Do następnego. Hej!
Do następnego, cześć.